Chciałem przedstawić wam drużynę, przy której nawet Leo Messi jest gigantem. Chciałem przedstawić wam zawodników, którzy no, swoim wzrostem na pewno nie powalają. I to jest drużyna najniższych zawodników Ultimate Team. Sprawdźmy, jak będzie się prezentować ten zespół. Bramkarz, sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu, najniższy bramkarz w grze. Prawy obrońca, sto pięćdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, najniższy prawy obrońca w grze. Dalej, Vasquez, sto sześćdziesiąt cztery centymetry sto sześćdziesiąt cztery centymetry wzrostu, gra jako środkowy defensywny pomocnik, ale jest ustawiony u mnie jako środkowy obrońca. Dalej, Oton, sto sześćdziesiąt dwa centymetry wzrostu. No kurde, jestem skazany na gwałt, grając tak wysokimi, w cudzysłowie, e, środkowymi obrońcami. Matlaba, sto sześćdziesiąt trzy centymetry wzrostu. W T F. Morales, sto sześćdziesiąt centymetrów wzrostu. No poezja, póki co. Bermudez, sto pięćdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu. Defensywny pomocnik, sto pięćdziesiąt osiem centymetrów wzrostu. Coś czuję, że to będą niesamowite jaja z, w tym meczu. Elton, pięć gwiazdek sztuczek, trzy gwiazdki słabszej nogi, sto pięćdziesiąt dziewięć centymetrów, osiemdziesiąt dziewięć pace'a. No to może się przydać. Dalej Villalva, Daniel, sto pięćdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu jako środkowy, środkowy, no znaczy środkowy, jeden ze środkowych, z dwóch środkowych napastników i Plata, który ma sto pięćdziesiąt siedem centymetrów wzrostu. Dobra, sprawdźmy, jak się będzie grał tym zespołem. Jeśli, kurde, no coś czuję, że to po prostu będzie gwałt. Jeśli ktoś będzie umiał wykorzystać to, że ja mam obrońców tak niskich i będzie miał jakiegoś w miarę wysokiego napastnika, to to kurde się może skończyć solidnym e, wpierdolem, coś czuję. Dobra, także ja przechodzę do meczu, za chwilkę zobaczycie skład przeciwnika i życzcie mi powodzenia. siedemdziesiąt pięć overalla, sto zgrania. Co mi tu znalazło? No P S V, ofensywa z P S V, widzę, że tutaj mamy ligę holenderską. No bardzo rzadko spotykany taki zespół, to znaczy Depay yy, i tak dalej, jest często można ich spotkać, ale całą ligę holenderską, no kurde, powiem prawdę mówiąc, że jeszcze nie spotkałem nigdy w tym, w tym, w tym wydaniu FIFA. Ale Villalva porobił, ale porobił, a Villalva strzela i jak ktoś, chłopie, nie trafił tego, baranie ty. Plata, Plata, o kurde, jak się ładnie uwolnił, Plata, lecisz. Lecisz, Plata, strzelaj to, strzelaj! What the fuck, zbiera się do tego, kurde, podania, do tego strzału, jak, jak nie wiem. Z czterdzieści minut brał zamach. Plata, strzelaj! Plata strzela! Uuu, uuu, bardzo ładny strzał, kurde, nad niewiele zabrakło. Dawaj, Villalva. Villalva, to musi, to musi już brameczka być. Tak jest, jeden do zera w trzynastej minucie, pechowa trzynastka, ale my strzelamy bramkę, więc jest super.
Uuu, on to obronił. Ale się wyciągnął jak struna, no kurde, pieron. Fez wyskoczył do tej piłki. Ależ Morales dojdzie do tej piłki. Morales doszedł! Strzela! dwa do zera w dziewiętnastej minucie i to będzie chyba rage quit, coś czuję. To będzie rage quit. Jeśli dalej tak będzie, jeśli dalej ten, w tym meczu tak będziemy grali, to to może być naprawdę rage quit w, chyba jeszcze w tej połowie. But! Ach, kurde! Elton miał piękną szansę do strzelenia bramki, ale się nie udało niestety. Ale kurde, bardzo dużo sytuacji stwarzamy jak, jak na grę takim zespołem. Nie, nie, ale tu porobił, ale jeszcze pięknie tutaj jeden z obrońców wyczyścił, jeszcze był faul do tego. Kurde, i teraz <laughs> takim ja stanie ten słupek, no patrzcie, no to, to jest niemożliwe. Crossbar challenge, wybij to. <laughs> Nie, jest niesamowite, naprawdę. I to będzie już bramka, to już musi być bramka. <laughs> Serio gość chyba się w crossbar challenge bawi, bo to jest masakra. No i gdzie, gdzieś to rzucił, baranie. Villalba dojdzie do tej piłki, Villalba, strzelaj to, człowieniu, ach. I znowu sytuacja podbramkowa zepsuna, zepsuna, zepsuta przez Eltona. Ale to może jeszcze nie koniec, może jeszcze nie, a jednak. O, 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 ale sito, ale sito, Jezu, i gdyby to jeszcze bramka była, to było kurde miodzio. E, kurde, no ten, to wykończenie ma żałosne, strasznie. I to jak tego stary nie, no kurde, no nie, no, no niesamowite. No brawo, bo kurde już, no weź, chociaż ty pokaż, jak się strzela bramki, bo ten to kurde, no nie wiem, chyba pierwsza z piłkę przy nodze miał w życiu. Nie, koniec, koniec pierwszej połowy wynikiem trzy do zera, kurde, no z takim składem, taki gwałt, no to to jest niesamowite. Ja mówię, że w tych pucharach może się trafić gość, który gra w pierwszej lidze i taki, który o utrzymanie w dziesiątej walczy. Plata, plata, plata. A, jak on to wybił, no niesamowite, nie? Jak mnie zgubił teraz samym pace'em. No, jest honorowa bramka na trzy do jednego. Kurde, mogło być cztery do zera i mógł być rage quit, a tak mamy trzy do jednego, no jeszcze się to może wszystko skomplikować. Ale porobi, no to już stary, no weź, że kurde, no chociaż jedno na pięćset sytuacji wykorzystaj. Villalba, Villalba lobikiem go, tak jest, cztery do jednego w sześćdziesiątej dziewiątej minucie, przypadek nie sądzę.
Plata. pięć do jednego. No kurde, akcje no wyborne wychodzą tymi zawodnikami, bo praktycznie każdy z nich jest szybki, więc to wygląda tylko cyk, pyk, cyk, pyk, cyk, pyk i mamy sytuację podbramkową. Czyżby rage quit w osiemdziesiątej trzeciej minucie? Kolega, no już dotrzymaj do końca, proszę cię. Do... No nie. No niemożliwe, no kurde, w osiemdziesiątej trzeciej minucie wyjść, no co za... Ach, zły człowiek. Dobrze ludzie, tak, to był ten skład, który miałem do zaprezentowania. Jeśli macie, na, jeśli macie pomysł na jakiś inny dziwny skład w FIFA piętnaście, napiszcie w komentarzu propozycję, a reszta, która tam nie ma zamiaru pisać propozycji, niech przeczyta komentarze i niech złapkuje ten, który najbardziej im się spodoba. Ja na pewno go nagram, jeśli będzie ciekawy i jeśli go już nie nagrałem. Więc ja już się będę z wami żegnał, dzięki za uwagę, trzymajcie się i elo!